W Brazylii wybory prezydenckie wygrał kandydat, na którego z całą pewnością bym nie zagłosował. Ale to jest wynik demokratycznych wyborów, więc trzeba go uznać. Zdecydowanie sympatyzowałem z poprzednim prezydentem Brazylii, prawicowym. Mają tam w tej chwili miejsce zamieszki, w tym wdarcie się tłumu do instytucji publicznych. No, nie będę tego rozwijać. Skomentuję tylko wypowiedź jednego z polityków opozycji, a mianowicie Borys Budka. Pisze coś takiego. Nieuznawanie demokratycznych rozstrzygnięć, strach przed wyborczą porażką to wspólny mianownik dla prawych populistów. Oni nie zasługują, by rządzić jakimkolwiek krajem. Pamiętacie tak zwany Ciamajdan, kiedy stado opozycyjnych baranów okupowało Sejm? Jedli między innymi pasztet podczas sejmowej tak zwanej wigilii. No, zostało to obśmiane już chyba w każdy możliwy sposób. Stworzono na ten temat dziesiątki memów i tak naprawdę z tego całego Ciamajdanu, no to ludzie się tylko śmiali. Nie wiem, czy pamiętacie dziesiątki, setki wpisów podważających legalność wyborów, które miały miejsce na przestrzeni ostatnich lat. To robiła właśnie opozycja. Nie wiem, czy pamiętacie pewnego, nie wiem, czy to jest jeszcze dziennikarz, czy bardziej, ja bym bardziej stawiał na takiego no, polityka, politruka polityka, który pisał o tym, żeby w Polsce stworzyć jakiś Majdan. Przypomnę, że na Majdanie doszło do rozlewu krwi, do zabijania ludzi. Czy coś takiego chcieli w Polsce, dlatego że Polacy zdecydowali, że ma rządzić Zjednoczona Prawica, czyli PiS, Solidarna Polska. No to są tego typu ludzie i o tego typu poglądach. Więc kiedy widzę takie wpisy Borysa Budki, no to nic, tylko się za głowę łapie. No bo to jest no już wystrzał po prostu intelektu w kosmos. Opozycja dzisiaj zakłóca demokratyczne spotkania. Wysyła na te spotkania polityków Zjednoczonej Prawicy najgorszą tłuszczę, bluzgającą po prostu ludzi, którzy przyszli podyskutować o stanie państwa. Wysyłają najgorszy element społeczny, jaki tylko chyba można znaleźć. Jeśli ktoś kiedyś mówił o gorszym sorcie, to to jest najgorszy sort. I ludzie z partii Donalda Tuska, najbardziej prorosyjskiego premiera w historii trzeciej R P, będą mówić o tym, czy ktoś może rządzić krajem, czy nie może rządzić krajem. No to ludzkie pojęcie przechodzi.